You didn't play in the first 11 for a while.
Nie grałeś w wyjściowym składzie Lechii od czasu wyjazdowego meczu z Ruchem Chorzów.
You came today in first 11 and very good game, not only of your side, but also of...
W sobotę wróciłeś do podstawowej jedenastki, a efekt tego jest taki, że razem z pozostałymi kolegami zespołu zagraliście świetne spotkanie.
Yeah, we worked really hard in the week to look like this today.
Ciężko pracowaliśmy w minionym tygodniu, żeby w dzisiejszym meczu zaprezentować się z jak najlepszej strony.
Yes, that was my first 11 match since long time ago, and I think that every minute today I suffered because I was training really, really hard every training, and I think I deserve that.
To moje pierwsze spotkanie w wyjściowej jedenastce od kilku tygodni. W każdej minucie dawałem dzisiaj z siebie wszystko. Mocno pracowałem na tą szansę na treningach.
This is the decision of the coach, and I think that he's doing the best for the team, and I respect his decision.
Trener Nowak postanowił mi ją dać i myślę, że go nie zawiodłem. Wszyscy mieliśmy dzisiaj dobry dzień i pokazaliśmy trenerowi, że wybrał naprawdę dobry skład na to spotkanie.
And today you see he made the first 11, and the guys who came in, we played really good, everybody.
It was a very important victory for you guys, not only after this game in Szczecin, but also for the first time we played and we won after a very convincing game.
To bardzo ważne zwycięstwo dla Lechii, nie tylko ze względu na ostatnią porażkę w Szczecinie. Pierwszy raz od dawna wygraliście bowiem po naprawdę przekonującej grze.
Yes, today we played really, really good, but I think we have to continue like this in the next games and make only wins, because now is the most important time of the year.
To prawda, zagraliśmy dzisiaj bardzo dobry mecz. Teraz najważniejsze jest to, żebyśmy pozostali na fali zwycięstwa i kontynuowali swoją dobrą postawę w kolejnych spotkaniach.
Doesn't matter, we have to forget everything in the past and to start to win every time.
Rozpoczęła się najważniejsza część sezonu. Musimy zapomnieć o poprzednich meczach i skupić się na każdym małym finale, który teraz rozgrywamy.
Are you happy that you assist or a little bit not satisfied that you didn't score?
Bardziej cieszysz się z asysty przy bramce Marco Paixão, czy rozpamiętujesz swoją niewykorzystaną sytuację na podwyższenie wyniku?
The assist is not something new for me.
Asysta to dla mnie nic nowego, ale cała akcja chyba mogła się podobać. Na bramkę muszę poczekać. Żałuję tej sytuacji z końcówki pierwszej połowy, ale obiecuję, że w kolejnych spotkaniach będę jeszcze mocniej starał się strzelić premierowego gola w barwach Lechii Gdańsk.
I will continue like this, and I think it's time to score my first goal for Lechia Gdańsk.